Bo jeżeli Amerykanie stwierdzili, że Europa będzie w pierwszej linii, to prawie że cytuję prezydenta Trumpa z wczoraj, tak? Europa będzie w pierwszej linii, a my tam będziemy, żeby ich wspierać, no to w tej chwili takie informacje dochodzą, no trwają intensywne prace nad budową całego pakietu, w tym sensie gwarancji dla Ukrainy, czyli wsparcia militarnego, które za chwilę będzie położone na stole. I zobaczymy, co Amerykanie w tym kontekście zrobią, bo prace nad tworzeniem takiego pakietu trwają. Amerykanie wsparli ten, ten, ten kierunek, więc no to jest konkret. Być może to jest największy konkret z tego spotkania, że w tej chwili trwają intensywne prace nad budową pakietu koncepcji wsparcia militarnego dla Ukrainy jako gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy. To ja osobiście uważam, że to jest największy konkret, który, który, który ze spotkania w Waszyngtonie mamy na stole.